Dziś opowiem o wzroku dziecka i dlaczego warto bawić się z dzieckiem wodzeniem wzrokiem. Otóż początkowo dziecko jak się rodzi, to widzi przedmioty w odległości do dwudziestu do trzydziestu centymetrów dość dobrze. Powyżej tej odległości widzi ono zamazane przedmioty. I już w tym okresie początkowym, w pierwszych tygodniach życia, już możemy rozpocząć ćwiczenia z dzieckiem. Dlaczego? Ponieważ potrafi ono przez krótką chwilę wodzić wzrokiem za przedmiotem. Oczywiście ruch gałek ocznych początkowo jest chaotyczny i skokowy. Już w drugim, trzecim miesiącu życia dziecko widzi już dość dobrze. Potrafi naśladować mimikę rodziców, uśmiechać się, wodzić wzrokiem za przedmiotami oraz odróżnia i widzi już kolorowe przedmioty. Najchętniej właśnie wybiera przedmioty kolorowe, czarno-białe, różne e, geometryczne kształty oraz świecące, czyli świecąca jakaś zabaweczka, różne kolory. I dlaczego warto ćwiczyć z dzieckiem? Ponieważ w pierwszych miesiącach życia, czyli do trzeciego miesiąca życia, właśnie wzrok dziecka się kształtuje. I dlaczego warto? Z tego względu, że właśnie to mózg wytwarza obrazy, więc poprzez stymulację i pokazanie zabawkami, zabawki dziecku, to właśnie mózg wytworzy obraz, a wzrok zacznie widzieć. Dzięki ćwiczeniom nasze dziecko będzie potrafiło wodzić wzrokiem za zabawką, szybciej wykształci prawidłowo wzrok, a co za tym idzie, jest bardzo ważną informacją, że Wy jako rodzice, ćwicząc z dzieckiem, możecie zauważyć już patologię wzroku dziecka. Czyli jeżeli kilkakrotnie ćwiczyliście z dzieckiem i widzicie, że ma z tym problem, to już sygnał, w którym warto skonsultować się z pediatrą, który skieruje Was do specjalisty, do okulisty, który to zweryfikuje. Czyli pamiętajcie, ćwicząc wzrok dziecka, bodźcując dziecko, e, wykształca ono swój prawidłowy wzrok, możemy zauważyć patologię, że dziecko nie potrafi wodzić wzrokiem i ma z tym problem. Po trzecie, na pewno jest to fajna zabawa. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.